Cześć, witam wszystkich z tej strony vatron i po raz pierwszy komentarz na żywo w Rome Total War w trakcie nie mojej walki, nie mojej bitwy. Dziś naprzeciwko siebie staną FeralWolf i Nabuchodonozor. Rozpocznijmy rozstawianie, aby nie musieli za długo czekać. Rozpocznijmy bitwę, ponieważ my, jak powiedziałem, udziału w tej bitwie brać nie będziemy. Będziemy jedynie spektatorami i komentatorami. Napiszmy im G L H F. Niech się bawią dobrze i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trochę pewnie poczekamy, zanim się rozstawią i tak dalej. Co jak co, ale trzeba powiedzieć, że Rome Total War swój klimat muzyczny, nie tylko muzyczny, miało niesamowity. Wziąłem sobie podobno najszybszą jazdę w grze. <laughs> Wyłączyłem jej autofire, żeby czasem przypadkiem nie rzucało w tych biednych tutaj Macedończyków albo Seleucydów. Co, co jak co, ale może być to ciekawa bitwa. Prawdopodobnie Macedonia, właśnie, tak jak myślałem, większość piechoty, silny, silni łucznicy i skromna kawaleria przeciwko głównie sile kawaleryjskiej, jaką stanowi monarchia Seleucydów. Zobaczmy może najpierw w takim razie na armię Feral Wolfa. Są to dwie jednostki e, chyba jazdy numidyjskiej, w każdym razie miotaczy konnych. E, sześć razy łucznicy, cztery razy legioniści srebrnej tarczy, dwa razy e, pikinierzy srebrnej tarczy, raz katafrakci i cztery razy rydwany z kosami. Co dziwne, umiejscowił jednostkę generalską w legionistach. Cóż, może błąd, może faktycznie tak chciał, zobaczymy, jaki, jaki, jaki miał zamiar faktycznie FeralWolf. E, Nabu. Nabu przeprowadził cztery, pięć, prawdopodobnie sześć razy sześć razy królewskich pikinierów. Nie, pięć razy królewskich pikinierów i pięć razy pikinierów chyba z poboru, czy tak jakoś oni się nazywają. Do tego jedni lekko zbrojni lansjerzy Czterech czy dwóch, cz-, cz-, pięć razy kreteńscy łucznicy. Tak, to jest armia Nabu. No i dziwne, ale kurczę, ciekawe bardzo zachowanie tutaj teraz, e, Feral Wolfa, który rozdzielił swoją armię na dwie części. Może być to skuteczną techniką i zapewne spróbuje, y, zaatakować swoimi legionistami, e, przód, e, przód tej tutaj falangi, z którą nie ukrywajmy, srebrni pikinierzy by sobie nie poradzili, a legioniści są w stanie przez wystarczająco długi okres czasu utrzymać po prostu się, e, utrzymać linię. Zaś pikinierami, e, zaatakować od boku, ściągnąć uwagę tych tutaj, e, stojących na tyłach, mm, włóczników i wbić się od tyłu rydwanami z, e, kosami. Tak przypuszczam, ja bym być może tak zrobił. A co zrobi FeralWolf? Się okaże. Na razie trwa wymiana ognia między łucznikami Nabu i Feral Wolfa. Yy, sześć jednostek zwykłych łuczników z upgrade'ami na Gold Gold przeciwko pięciu jednostkom kreteńskich łuczników z upgrade'ami na tylko Gold Attack chyba. Yy, no cie-, ciekawe starcie. Mm, z tym, że Feral tutaj chyba... A nie, ma zasięg. Myślałem, że nie ma zasięgu. Ma zasięg, a więc wykorzystuje wszystkie sześć, e, jednostek, które ma dostępne. Do tego tutaj ta jazda numidyjska troszeczkę jeszcze na pewno strat zadała. O, jak widać chociażby tutaj. Y, o, a co to się tu stało? Jeszcze tak szybko pękającej jednostki katafraktów nie widziałem. Dosłownie zginął im jeden żołnierz, a oni już zaczęli panikować. E, prawdopodobnie dlatego, że po prostu przytłoczeni byli ilością macedońskich jednostek, które tutaj stacjonują. Ruszyli samotnie, wystraszyli się, nie ma się co dziwić. Tacy stoją sobie z, z dużymi dzidami, czy tam włóczniami. Kto by się nie bał. Jak wygląda tutaj ten pojedynek łuczniczy? No, myślę, że na razie siły są wyrównane. Choć widać, że e, A nie, to nie są nawet pikinierzy Srebrnej Tarczy, tylko zwykli pikinierzy ci z poboru chyba właśnie. Słabiutcy. Hmm. To to zmienia postać rzeczy. FeralWolf jest w ciężkim położeniu, tym bardziej, że myślę, że nie jest w stanie wygrać łucznikami, o ile wygra, o ile w ogóle uda mu się wygrać, ale nie jest w taką stanie, taką, e, taką ilością łuczników przetrwać tą walkę, by mógł potem jakieś faktyczne i poważne szkody wyrządzić macedońskim jednostkom. Tutaj starcie pikinierów z poboru, którzy atakują od tyłu królewskich pikinierów. Jak widać, kilku udało im się tutaj zabić, ale pikinierzy królewscy zdążyli się odwrócić i teraz przypuszczam, że ten środek bez problemu zostanie załamany. A, chociaż widzimy jeszcze tutaj atak jakiś z boku. Być może, albo prawdopodobnie, gdyby ci tutaj pikinierzy z poboru ustawili e, się w falangę, to ta jednostka królewskich pikinierów zostałaby złamana. Ale jak widać, na razie dobrze się trzymają i bez problemu wygrywają tutaj tę walkę jeden na jeden. Ale do czasu. Do czasu, wszystko do czasu. Tutaj próba zaatakowania jeszcze swoimi ostatnimi e, lekko zbrojnymi lansjerami jazdy miotającej e, Feral Wolfa, ale niestety nieudana. No i zobaczmy, bo tutaj już zaczynają się dziać ciekawe rzeczy. E, trochę tych, trochę tutaj tych królewskich pikinierów zostało wybitych. Taka chaotyczna szarża. Myślę, że tylko po to, aby po prostu ich, nie wiem, ściągnąć może do walki lub coś w tym stylu, obrócić być może, żeby łucznicy mieli łatwiejszy cel. Na pewno jakiś głębszy sens tutaj był zamierzony. No i widzimy. Znaczy, nie wiem dlaczego Nabu nie rusza się tymi, tymi pozostałymi jednostkami, żeby wspomóc tych, szybciej wybić, żeby mieć mniejsze straty zadane, żeby nie dopuścić tych katafraktów, aby wbili się na królewskich, a to się niestety za chwilę prawdopodobnie stanie. O właśnie. I ta jednostka prawdopodobnie pęknie. Jeszcze nie pękła, ale zobaczcie, zostało ich czterech. Ta jednostka już na nic się nie przyda. Nabu. O proszę, ale nie, tych czterech wystarczyło, aby przepędzić pikinierów z poboru. No, są słabą jednostką, nie ukrywajmy.
Ale mimo wszystko było ich cztery razy więcej i wymiękli. No i to by było chyba na tyle. Obydwoje gracze widzę, że tutaj bardzo statyczni są. Dopiero teraz jakiś ruch Feral Wolfa, który... Chciałem powiedzieć, że powoli, <laughs> ale powoli to on tego nie robi. Ja bym powiedział, że wręcz mu się spieszy. Podbiega do macedońskich szyków. Zapewne zatrzyma się około dziesięć do piętnastu metrów przed nimi, o, troszkę więcej. I użyje pilum. Spójrzmy. E, oczywiście nie jest to tak silne pilum jak e, kohorty miejskiej, ale mimo wszystko zadaje dosyć duże obrażenia. Tutaj, o, ciekawe, za, ciekawe zagranie, atak nie bezpośrednio na falangę, tylko e, delikatnie z jej boku, dzięki czemu jest ona odwrócona i rydwany mogą teraz od tyłu atakować te jednostki. Nie wiem dlaczego nie, nie, nie zaszarżował, on po prostu tak jakby wszedł w nich, nie? Dobre jest to, że cały czas się rusza, widać, że te, te, te rydwany nie stają w miejscu, a cały czas po prostu biegają, ruszają się i tak dalej. No i niestety, no i to, to jest w sumie można powiedzieć po walce, ponieważ główna siła została rozbita i mimo, że wielu ich tutaj nie zginęło przez ten atak, to postrach, jaki wywołują rydwany z kosami, sprawił, że jednostki złamały się i uciekają w panice. Już tylko dwa oddziały pikinierów pozostały na polu bitwy, ale i one za moment zostaną rozbite przez już zdecydowanie, teraz nawet bez problemu sami legioniści sobie poradzą właśnie z tymi jednostkami. One pękają i za moment zapewne Nabu podda się. Gdyby tak zrobił, byłoby to oczywiście miłe z jego strony, bo nie grają tutaj na ilość zabitych i tak dalej, a wiadomo, że ci łucznicy nie mają szans nawet. <laughs> Jak to ślicznie wygląda, mimo że niby żaden z nich nie zginął, nie? Spójrzcie.
No, może już w tej chwili kilku. Kurczę, długo się trzymają ci kreteńscy łucznicy. Trzeba powiedzieć. No i proszę. Przy wsparciu drugiego oddziału, który strzelił płonącymi pociskami, spowodował panikę prawie całego nienaruszonego oddziału rydwanów z kosami. No tutaj jeszcze jakiś oddział pikinierów powrócił z ucieczki, ale myślę, że i on za moment zostanie rozbity. Tutaj z tymi legionistami wygrałby bez problemu, ale nie wiem, czy za chwilę FeralWolf nie zdąży przysłać jakiegoś oddziału. Tak, może zrobił. Wycofuje na moment i za chwilę zaatakuje ponownie. Spójrzmy na tych kreteńskich łuczników, którzy dzielnie walczyli. O, dostał z bara od generała. Fajnie się zrymował nawet. <laughs> Dostał z, z bara od generała i zginął. No tak, ciekawe. Bardzo ciekawe. Słuchajcie, a wy byście się nie wystraszyli, gdyby taka srebrna fala biegła na was? Proszę, nas tutaj jest tylko szesnastu albo czternastu. Jakieś problemy Nabu? Ale myślę, że wszystko ok. Tu chyba dzieje się ciekawsza rzecz. Ciekawsza bitwa. No i FeralWolf wrócił po prostu z większą ilością jednostek. Co prawda większość z nich to łucznicy, którzy już, jak widać, panikują. Powiem wam szczerze, że ta bitwa wcale tak się nie musiała skończyć. Ona nadal nie musi się tak skończyć, bo te dwie jednostki legionistów Srebrnej Tarczy może mieć poważne problemy z tymi tutaj trzema jednostkami pikinierów. No nie, są w sumie cztery jednostki Srebrnej Tarczy. Ale jeżeli będzie i FeralWolf atakował Nabu pojedynczo, to może to się skończyć bardzo różnie. Ci łucznicy powinni zaraz wrócić. Nie, no on tego nie może przegrać. Przynajmniej nie powinien tego przegrać. O, w ten sposób może powiem. Dobry ruch. Dobry ruch Nabu. Wykorzystuje jedną, jeden oddział, aby e, zatrzymać e, legionistów, a dwie wykorzystuje, aby otoczyć inny oddział i spróbować być może ich przegonić z pola bitwy. A jest to jednostka generalska, będzie on na pewno trudniej. No i niestety, niestety to jego jednostki padły pierwsze. I tak kończy się ta bitwa. Good game dla obydwu panów. Bardzo dobrze rozegrane spotkanie przez Feral Wolfa. Nabu również grał dobrze, ale miał... Yy, no, decydującym tutaj jego błędem było to, że tak łatwo wpuścił na swoje plecy rydwany. Miał trzy jednostki w obwodzie, mógł je wykorzystać, myślę, wcześniej, ale no niestety nie udało mu się to. I FeralWolf zwycięża w tej bitwie. Ja się poddaję. Nie będę przedłużał tej bitwy. Zobaczymy jeszcze tylko w takim razie wyniki. Oczywiście ja mam porażkę, ale ja w tej bitwie nie brałem udziału. FeralWolf przyprowadził sześćset czterdziestu dwóch, zabił siedemset czterdziestu sześciu żywych, zostało dwustu sześćdziesięciu sześciu. A więc bardzo wyrównana bitwa. Nabu bo, albowiem przyprowadził osiemset trzydziestu trzech, zginęło czterystu, zabił czterystu dwudziestu trzech, z, zostało siedemdziesięciu sześciu. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Nabu, Feral, jeszcze raz. Dobra gra, trzymajcie się. Na razie.